Większość moich klientek na samym początku, jak zaczynają ze mną trenować, ubierają się w największe możliwe ciuchy, bo wstydzą się tego, jak wyglądają, że trochę za dużo ważą, mają wielkie oczekiwania co do swojego ciała, ale jeszcze ich nie spełniają. Tymczasem większość z trenerek ubiera się, pokazując swoje treningi, no bardzo podobnie jak tutaj, nie? Czyli po prostu w minimalnej ilości bielizny pokazują tyłek i robią inne rzeczy. I my to często oceniamy. Ja też tak wcześniej robiłam, za co przepraszam, ale warto jest skupić się na tym, żeby ćwiczyć w takim stroju, jaki Ci odpowiada. Warto jest też dać uznanie osobom, które codziennie docierają do milionów osób, robią kawał dobrej roboty i uczą nasz naród, nasze babeczki, że warto jest zadbać o siebie, warto jest ćwiczyć regularnie, a w jakie ciuchy masz ochotę się ubrać, to już jest Twoja sprawa. Naprawdę. I mnie nic do tego. Będzie mi miło, jeżeli udostępnisz tą rolkę u siebie.